Zapraszam Państwa na 12. edycję Narodowego Czytania. Za sprawą Pary Prezydenckiej w tym roku odkrywamy fragmenty Nad Niemnem autorstwa Elizy Orzeszkowej, pionierki polskiego pozytywizmu. Do naszego filmowego czytania tradycyjnie zaprosiliśmy mieszkańców gminy Stryków. Czas już wybrać się w naszą czytelniczą podróż.
Dzień był letni i świąteczny. Wszystko na świecie jaśniało, kwitło, pachniało, śpiewało. Wśród tej wesołej przyrody ludzie dziś także byli weseli. Mnóstwo ich ciągnęło po drogach i miedzach. W porze, kiedy ten ruch znacznie już stawał się mniejszy, na równinie, z dala od tu i ówdzie jeszcze ciągnących gromad, ukazały się dwie kobiety. Marta i Justyna zatrzymały się u brzegu drogi, w cieniu wierzby, której kwiat podobny do zielonawych robaczków osypywał im suknie i głowy. Marta w kierunku jadących machnęła swą białą chustką i niezwykle u niej przyjaznym głosem krzyknęła. Dobry wieczór, panie Bohatyrowicz, dobry wieczór! Woźnica szybko zdjął czapkę, odkrywając czoło mniej opalone od reszty twarzy, gładkie i pogodne. Dobry wieczór, odpowiedział. Dobry wieczór, chórem krzyknęły dziewczęta. A skądżeż to pan wziął tyle dziewcząt? Zawołała znowu stara panna. Po drodze, jak poziomki uzbierałem. Nie zatrzymując koni, ale tylko zwalniając nieco ich biegu, odpowiedział zagadnięty. Dwie kobiety iść znowu zaczęły. Marta mówiła. Ten Janek Bohatyrowicz na pięknego i dzielnego chłopaka wyrósł. Znałam go dzieckiem. Znałam ich kiedyś wszystkich. Kiedyś, dobrze i z bliska. Zamyśliła się. Mówiła ciszej trochę niż zwykle. Był, uważasz, taki czas krótki, że ci Bohatyrowicze u nas we dworze bywali i do stołu z nami siadali, mianowicie ojciec tego Janka, Jerzy, i stryj jego, ten Anzelm Bohatyrowicz. Do takiej poufałości wtedy pomiędzy dworem a tą szlachecką okolicą przyszło, że siądę sobie bywało do fortepianu i akordy biorę, a Anzelm za mną stanie i śpiewa.
Bywaj, dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. A potem ja jemu śpiewam, szumiała dąbrowa, wojacy jechali. Będzie temu już lat 22, 3, jaki to był gwar u nas, jakie życie i moje, i wszystkich. A teraz wszystko inaczej, inaczej, wieczny smutek. Ten tac wzroku, który oddalił się o kilkadziesiąt kroków, wzniósł się czysty i silny głos męski, z całej szerokiej piersi śpiewający strofę starej pieśni. Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty pójdziesz drogą, ty pójdziesz drogą, a ja łozami.
Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, ja mymi łzami. Słowo honoru. Nagle i najgłębszym swym basem zawołała Marta. I my kiedyś z Anselmem śpiewaliśmy ten sam duet. Ty jesteś panną, ty jesteś panną przy wielkim dworze. A ja będę księdzem, a ja będę księdzem w białym klasztorze. A jak pomrzemy, a jak pomrzemy, każemy sobie złote litery, złote litery wyryć na grobie. Stara panna stanęła nagle pośród drogi, wzrok w twarzy młodej dziewczyny utkwiła. A koniec tej pieśni znasz? Naturalnie, że nie znasz. Teraz już nikt oprócz nich nie śpiewa. Ramiona rozkrzyżowała i grubym, ochrypłym głosem zadeklamowała. A kto tam przyjdzie albo przyjdzie, przeczyta sobie. Złączona para, złączona para leży w tym grobie. Ot jaki koniec, powtórzyła i wnet szerszymi jeszcze jak wprzódy krokami i mocniej ramionami rozmachując poszła dalej.
Wyszła dziewczyna, wyszła jedyna, jako róży kwiat. Oczka zapłakała, rączki załamała, zmienił jej się świat.
W korczyńskim dworze, na rozległym trawniku dziedzińca rosły wysokie i grube jawory. Był to dwór wielkopański, ale jeden z tych starych, szlacheckich dworów, w których niegdyś mieściły się znaczne dostatki i wrzało życie ludne, szerokie, wesołe. W rogu tego pokoju, na pąsowym szezlongu, we współleżącej postawie siedziała kobieta w czarnej, jedwabnej sukni, z twarzą kiedyś znać zupełnie piękną, a i dziś, jeszcze pomimo przywiędnięcia i zbytecznej chudości, uderzającą niezmierną delikatnością płci. Naprzeciw pani domu siedziała kobieta, na pierwszy rzut oka wcale do niej niepodobna, ale po przypatrzeniu się mająca z nią mnóstwo podobieństw. Nieco młodsza, mniej widać piękna za młodu, więc teraz zupełnie nieładna. Uśmiechała się ona do dwóch z obu jej stron siedzących mężczyzn. Bolesław Kirło miał okrągłą łysinę z tyłu głowy, twarz długą, kościstą, z małymi błyszczącymi oczami. Brzydką tę twarz oświecała wielka i nigdy zda się nie ustająca wesołość. Opowiadał on, że z panem Różycem z kościoła do Korczyna jadąc widział na polu dwie gracje.
Gracje? Jak Boga kocham, dwie gracje. Jedną, no to już bym każdemu darował, bo stara i zła, ale druga? Ho, ho, prawdziwa gracja, niech pan Różyc powie. Cukierek, talia zgrabna, twarzyczka śniada, rączki? No, nie bardzo ładne, opalone, bo były bez rękawiczek
O więc gracja pańska była bez rękawiczek? Ze słabym śmiechem zawołała pani Emilia.
i bez kapelusza.
Dodał Kirło.
Niech pan Różyc zaświadczy. Co, panie Teofilu?
Wzywany na świadectwo mężczyzna nie odpowiadał.
Była to zapewne jakaś wiejska dziewczyna. Pan zawsze mistyfikować nas lubi, panie Bolesławie.
Ależ wcale nie. Przysięgam panią, jak Boga mego kocham. Wcale nie mistyfikuję.
Z komicznymi gestami tłumaczył się Kirło.
Nie była to wcale żadna wiejska dziewczyna, ale panna, co się nazywa panna, z pięknej familii, z pięknego domu, z piękną edukacją.
Panna z pięknej familii z edukacją? Z wielkim już ożywieniem wołała pani domu. Pieszo idąca bez kapelusza. To być nie może. Wzdychając i wydymając wargi, zadeklarował Kirło.
Była to cioteczna siostrzenica pana Benedykta Korczyńskiego, panna Justyna Orzelska. Dwa cienkie wykrzyki kobiece oznajmieniu temu odpowiedziały.
Tereniu, daj mi trochę wody i proszek bromowy, bo czuję nadchodzący globus.
Teresa poskoczyła ku toalecie i w mgnieniu oka podała towarzyszce żądane przedmioty. Pani Emilia delikatnie, z wdziękiem ujęła jedną ręką kryształową szklankę, drugą proszek zamknięty w dwóch okrągłych opłatkach i tłumacząc się jakby z czynności, której dokonać miała, do nowego sąsiada rzekła.
Globus hystericus. Dokucza mi bardzo, szczególnie kiedy się czymś wzruszę, zmartwię. Tu połknęła proszek, miała tyle powabu i gracji przy połykaniu lekarstwa, ile jej ma wyćwiczona tancerka w przybieraniu zalotnej pozy. Jednak widać było, że cierpiała naprawdę. Ręką dotykała piersi i gardła, w których czuła nieznośne duszenie.
Czy świeże powietrze ulgi pani nie przynosi?
Ze współczuciem zapytał Różyc.
Może pani okno otworzyć rozkażę?
O nie, nie.
Z żywym przeczeniem zawołała cierpiąca kobieta.
Ja się tak lękam wiatru, ciągów, słońca. Od wiatru dostaję zawrotów głowy, od ciągów nefralgii, od słońca migreny.
Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną.
Benedykt Korczyński należał do niewielkiej w jego pokoleniu liczby ludzi, którzy odbyli wyższe naukowe studia. Zawdzięczał to czasom, w których upłynęła młodość jego ojca, tym czasom, które światła swe i wzloty otrzymały od wielkiego i szeroko promieniującego ogniska. Ogniskiem tym była Akademia Wileńska, a Stanisław Korczyński był synem napoleońskiego legionisty, był przez czas jakiś jego wychowańcem. W myśli swej Korczyński przeznaczył ojczysty Korczyn najmłodszemu ze swych dzieci, Benedyktowi.
Najstarszego, Andrzeja, na folwarku nabytym osadzając i na tych dwóch braci wkładając obowiązek wyposażenia siostry i średniego brata Dominika. Benedykt skończył szkołę agronomiczną i do swego Korczyna wrócił w roku 1861. Matki nie miał już od dawna. Ojciec mu zmarł przed paru laty. Siostra była zamężna. Oprócz tego znalazł w domu krewną swoją, od dzieciństwa sierotę i przez rodziców jego wychowaną, Martę Korczyńską. Miała ona podówczas lat 24. Trzej bracia byli ze sobą zawsze w przyjaźni i zgodzie, a teraz do życia ich wpłynął pierwiastek, który z ich uczynił trzy niby strzały równym pędem ku jednemu celowi lecące. We wszystkich trzech ozwała się naraz krew żołnierzy spod Baru i Samosierry i na skrzydłach fantazji wleciało w wysoko gorejący płomień.
Przyjazne, poufałe stosunki zapanowały były wtedy pomiędzy Korczynem a wsią sąsiednią noszącą nazwę Bohatyrowicze. Mieszkańcy tej wsi mieli kiedyś pergaminy i przywileje szlacheckie, ale przez zbieg okoliczności różnych utracili je od dość dawna i wiedli znojne, ciasne, ubogie życia małych rolników. Nagle dom Korczyńskich na oścież roztworzył się przed nimi. Najognistszy z braci Korczyńskich był najstarszy. Andrzej, mężem i ojcem już będąc, zapominał o żonie, dziecku i gospodarstwie własnym, stale prawie w rodzinnym gnieździe przebywając. Dominik wybierał się w świat dla rozpoczęcia życia na własną rękę, lecz wciąż wyjazd swój odkładał i cichszy, więcej wahający się od innych, z braćmi jednak pozostawał.
Marta przebywała wtedy złotą chwilę swojego życia. Krzątała się dwa razy więcej niż zwykle, bo gości bywało mnóstwo. Pełną piersią oddychała upalnym powietrzem chwili. Wraz z innymi spodziewała się i pragnęła. I jak ptak zdjęty radością wiosny często śpiewała. Z namiętnym i owej porze rozmarzonym wyrazem swoich płomiennych oczu zawsze coś do mówienia i do śpiewania miała z Anzelmem Bohatyrowiczem, przystojnym chłopcem, który śmiał się tak głośno, że aż po całym domu się rozlegało. Z błękitnych oczu iskry sypał. Potężnym barytonem 1000 pieśni śpiewać umiał.
A gdy obok niej przy obiedzie lub wieczerzy siadał, rumienił się tak, że aż uszy stawały mu w ogniu jak czerwone maki.
Brat Anselma znowu, Jerzy, przyjaźnią bardzo szczególną połączył się z najstarszym Korczyńskim. Szczególna była ta przyjaźń wobec różnic w wykształceniu i przyzwyczajeniach dwóch tych ludzi zachodzących. Andrzej był synem obywatelskim, w dostatkach wyrosłym, w szkołach wykształconym. Jerzy posiadał zagrodę, mającą około 20 morgów w przestrzeni. Ziemię swą własnymi rękami uprawiał. Razem na długie rozmowy wychodzili w szerokie pola. Razem szli polować na dzikie kaczki i bekasy. Razem rybackim czółnem pływali po Niemnie ku oddalonym wsiom i miasteczkom. Razem niekiedy czytali, razem. Wszystko to po upływie pewnego czasu wydawać się mogło snem napełnionym widzeniami prawie nadprzyrodzonymi. Tak niezmiernie inne było to, co nastąpiło po nim. Kiedy Benedykt obudził się z tego snu swojej pierwszej młodości, spostrzegł przede wszystkim, że zabrakło mu obu braci. Andrzej Korczyński razem z przyjacielem swym, Jerzym Bohatyrowiczem, zniknął ze świata. A wnet po ich zniknięciu jedno z korczyńskich uroczysk nazwę swą zmieniło. Teraz powszechnie i we wszystkich warstwach ludności nazywać je zaczęto mogiłą. 12 lat minęło było od owego osierocenia po braciach, majątkowego zubożenia i śmiertelnego rozbicia się młodzieńczych jego ideałów. Kiedy pewnego letniego wieczora Benedykt po obszernym ogrodzie korczyńskim szukał swojej żony.
Ty pójdziesz polem, ty pójdziesz polem, a ja lasami. Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, ja mymi łzami.
Anzelm niespokojny się stawał. Raz w raz poprawiał czapkę i na słońce mrużącymi się oczami spoglądał. Janek! Spod baraniej czapki blade oczy z niepokojem wznosił ku twarzy synowca. Czy my już dziś nie pójdziem do Jana i Cecylii? Jan zmieszał się także. Może nie pójdziem. Co tam, że jeden dzień opuścim. Stary głowę pochylił. Źle, źle będzie, szepnął, jeżeli do jesiennej pory krzyża nie skończym.
Czy pani była w parowie Jana i Cecylii? Zapytał Jan Justynę. Wzrokiem przechodząc ze zmęczonej i cierpiącej twarzy Anselma do pochylonej w nagłym zamyśleniu głowie Jana, z prośbą wymówiła. Weźcie mnie z sobą. Anselm uważnie i ciekawie na nią popatrzył. Owszem, owszem, uprzejmie zaprosił. Szlakiem wzdłuż ogrodu, przez koła wyżłobionym i białą dzięcieliną usianym, wyszli na nieszeroką drogę, która okolice z polem rozdzielała. U końca cienistej i w nierówne wschody po wyszczerbianej alei, którą wspięli się aż tutaj, leżał olbrzymi kamień, pełen wgłębień i wypuklości. Był to grobowiec bardzo prosty i ubogi, ale takiego kształtu i w taki sposób przyozdobiony, że aby móc podobny mu zobaczyć, trzeba by cofnąć się wstecz o kilka wieków.
Na szerokiej podstawie krzyża bielał wyraźny jeszcze, choć miejscami zacierający się już napis. Jan i Cecylia, rok 1549, memento mori. Tylko nazwiska nie było tam żadnego. Justyna wpatrywała się w stary grobowiec i w pamięci jej uparcie powtarzać się zaczęła strofa pieśni, którą niedawno uniesiona wspomnieniem wydeklamowała przed nią Marta. A gdy kto przyjdzie albo przyjedzie, pomyśli sobie, złączona para, złączona para leży w tym grobie. Jan i Cecylia. Czy kochali się oni? Czy świat ich rozłączał, a połączyła mogiła? Jak żyli? I dlaczego, gdy umarli, tak na długo, na wieki pozostali w sercach i pamięci ludzi? O parę kroków od niej na obalonym pniu sosny siedział Jan i uśmiechał się w pół filuternie, pół tajemniczo. Stryj wie wszystko, zaczął, i bardzo lubi historię tę opowiadać. Trzeba go tylko pięknie poprosić. Opowie. Istotnie po Anselmie widać było, że walczyć zaczynał z ogarniającą go chęcią mówienia. Gadaj gadkę, bajki babom, a to, co ja powiem, to nie bajka. Było to w starych czasach, 100 lat, a może jeszcze i mniej potem, jak litewski naród przyjął świętą chrześcijańską wiarę, kiedy w tę stronę przyszła para ludzi. Jan i Cecylia upatrzyli sobie właśnie to miejsce, gdzie teraz ten pomnik stoi, a gdzie pod ten czas stał dąb taki stary, co może i 1000 lat miał wieku, i pod tym dębem zbudowali sobie najpierwej chatę.
Wszelako tam bywało, ciężko i mile, straszno i bezpiecznie. To tylko jest pewne, że nacierpieli się oni nadmiar głodu, chłodu, strachu. Może 20 roków minęło im w tej męce, kroplami rozkoszy słodzonej, aż po puszczy puściły się pogłosy o tej parze ludzi, że przemyślnością swoją i krwawą pracą kawał duży lasu wyplenili, zboża nasieli i inszych różnych roślin nasadzili, że dom sobie zbudowali widny i czysty.
Poszli tedy do nich ludzie z różnych dalszych osad, dowiedzieć się, jakże tam czyniły się takie cuda. A jak raz przyszli, to już na długo przy nich ostawali, przypatrując się różnym niewiadomym do tego czasu dziełom i przemysłom. 6 synów i 6 córek urodziło się im. Skąd synowie pojmowali żony, stamtąd przybywali mężowie dla córek i poślubiwszy je, nie odjeżdżali nigdzie, tylko tu sobie budowali chaty, a tnąc las coraz dalej, uprawiali pola. Tak przeminęło lat 80, albo może i więcej, od tego dnia, kiedy Jan i Cecylia pierwszy raz na tej ziemi swoje nogi postawili.
Ty pójdziesz drogą, ty pójdziesz drogą, a ja gościńcem. Ty będziesz panną, ty będziesz panną, a ja młodzieńcem.
Brzegi rzeki stawały się coraz uboższe i dziksze. Czółno wiozące dwoje młodych ludzi skierowało się ku piaskom i u lądu stanęło. Stopy Justyny pogrążyły się całkiem w miałkiej, suchej, gorącej topieli. Jan zdjął czapkę i zamyślonymi oczami wodził po nagich szczytach pagórków. Miał postawę człowieka, który stanął na progu kościoła i wpatruje się w ołtarz. Dawno tu nie byłem, zaczął też takim głosem, jakim człowiek w progu świątyni przemawia. Może 5, może 6 lat nie byłem. Dla mojej pamięci to miejsce jest bardzo ważne, bo ja tu z tego pagórka ostatni raz ojca swego widziałem. Widzi pani tamten trzeci od boru pagórek? Dniem i nocą, latem i zimą pusty on stoi i żadne nawet ziółko uczepić się go nie chce. A jednakowoż był kiedyś taki wieczór, że od góry do dołu zdeptały go ludzkie i końskie nogi i łez niemało na niego spadło. Pan to wszystko dobrze pamięta? A jakże? Pani i wiary dać nie może, jak pamiętam. 7 lat pod ten czas skończyłem. Stąd Niemna nie widać, zaczął, ale my wtedy z tego pagórka 2 godziny albo może i 3 patrzyli na rzekę, którą przepływały czółna i łodzie, z jednej strony i z drugiej ludzi przewożąc. Jak dziś pamiętam, że księżyc dobrze już posunął się do środka nieba i tkwił nad samymi piaskami. W ten czas ojciec pocałował matkę, coś jej poszeptał, a potem mnie z ziemi na rękach swoich podniósł i całować zaczął. Wprzódy nigdy mnie tak nie całował.
W tej samej minucie pan Andrzej żegnał się ze swoją żoną i ze swoim synkiem. Stała tam też panna Marta, która w tę porę młoda jeszcze była i kiedy troszkę wprzódy stryja żegnała, święcony medalik jakiś na szyi mu powiesiła. Kiedy mnie ojciec całować przestał i z rąk na ziemię wypuścił, tego momentu nie pamiętam. To tylko pamiętam, że zobaczyłem go jeszcze, jak obok pana Andrzeja przez te piaski jechał. Widać bardzo płakałem i za łzami wprzódy zobaczyć go nie mogłem, bo w ten czas dopiero zobaczyłem, kiedy już znajdował się na połowie drogi pomiędzy pagórkami a borem. Księżyc tkwił wprost nad piaskami, a w jego światłości ojciec i pan Andrzej jeden przy drugim na koniach równej piękności jechali. Nie obejrzawszy się ani razu, piaski na ukos tędy przejechali i tam, widzi pani to miejsce, gdzie jodły mieszają się z sosnami? Tam w tym miejscu z oczu naszych zniknęli.
Ty będziesz panną, ty będziesz panną przy wielkim dworze, a ja będę księdzem, a ja będę księdzem w wielkim klasztorze. Nic na niebie ani na ziemi nie przeszkadzało szerokiemu rozleganiu się pieśni śpiewanych na łodziach i czółnach. Nic ich nie mąciło. Woda je srebrnie od szklistej powierzchni odbijała, echa podwajały i nieść zdawały się w dal coraz dalszą. Na wysokiej górze pod starymi lipami siedząca para ludzi patrzała i słuchała. To, że byli żywymi ludźmi, poznać można było tylko z ich oczu ścigających szlaki blasków, które za łodziami to powstawały, to znikały. Z ruchu ręki Anselma machinalnie głaszczącej psa u nóg mu leżącego i z głośnego, coraz głośniejszego oddechu Marty. Łodzie zaś dosięgały już stojącej pod księżycem kolumny światła. Za kolumną i księżycem, tam gdzie rzeka wspaniałym ruchem za ścianę boru skręcała, samotny głos męski śpiewać zaczął. Wyszła dziewczyna, wyszła jedyna, jak różany kwiat. To Janek śpiewa, rzekł Anselm.
Pamięta pan, jakeśmy kiedyś tę piosenkę razem śpiewali?
Zapytała kobieta. Zatrzęsła głową.
Tak, tak to było.
Od skrętu rzeki dochodziły słowa. Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty rozkwitniesz różą, ty rozkwitniesz różą, a ja kaliną. Ty pójdziesz drogą, ty pójdziesz drogą, a ja łozami. Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, a ja mymi łzami. Anselm ciągnął jeszcze.
Ty będziesz panną, ty będziesz panną przy wielkim dworze. Ale kobieta obok niego siedząca zakrztusiła się, pochyliła głowę, o podniesione kolana oparła i kaszlała. Wtedy i on, nucenie przerwawszy, ucha ku niej przychylił. Zdało mu się, że nie tylko kaszel dobywał się z jej piersi. Za rękę ją wziął. Nie trzeba płakać, z powagą przemówił. Płakaniem śmiechu nie odzyszczysz. Ubiegła woda nie wraca. W kwiecie wieku rozłączyliśmy się z sobą, a znów spotkali dziadem i babą. Nie dziwno też, że opadły nas przypomnienia i romanse. Ale nie w czas już nam do takich rzeczy, a myśleć trzeba o tych młodszych, którzy jak latoroście przy zwalonych drzewach przy nas wyrośli. Jedno zachodzi, drugie wschodzi. Może to słońce, które nam smętnie świeciło dla nich, pogodniej zaświeci. Niechże mnie tedy pani z łaski swojej powie, czy ta panna Justyna jest doprawdy taką dobrą i zacną, jaką się pokazuje? Czy można spodziewać się, aby do naszego wieśniackiego życia i pracy przy ziemi uzwyczaić się mogła? I czy broń Boże mój Janek przez nią nieszczęśliwym nie zostanie? Może i pan Korczyński dać mu jej nie zechce. Może i ona sama w ostatnim momencie od takiego losu uciecze. Może to obowiązkiem moim jest przystojnie, ale z gruntu serca ją poprosić, aby mojego chłopca zawczasu odtrąciła, bo by on może przez to uleczony mógł jeszcze zostać. Kiedy Anzelm mówił, Marta głowę podniosła i potwierdzająco nią kiwała. Kilka razy jeszcze chrząknęła, a potem odparła.
Prawda, słowo honoru, prawda. Przypomniała sobie babka dziewiczy wieczór. Wieczna głupota. Mężczyzna zawsze od baby mędrszy. Prawda. Co nam już ze śpiewania i płakania przyjdzie? O młodszych pogadajmy.
Wyszła dziewczyna, wyszła jedyna, jako róży kwiat. Oczka zapłakała, rączki załamała, zmienił jej się świat.
I to był już ostatni fragment Nad Niemnem w czwartej edycji filmowego Strykowskiego Narodowego Czytania. Dla mnie osobiście to ulubiona lektura szkolnych lat, wypełniona przepięknymi opisami przyrody, miłością, przyjaźnią, a także pamięcią i szacunkiem dla tradycji i historii. Mam nadzieję, że z przyjemnością spędziliście z nami czas i zachęciliśmy Was do dalszej lektury. Wielkie podziękowania składam na ręce naszych czytających, którzy znakomicie poradzili sobie mimo lekkiej tremy. Niech ten projekt będzie pozytywną integracją naszej lokalnej społeczności. Do zobaczenia i usłyszenia za rok.
Gmina Stryków czyta nad Niemnem.
Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty pójdziesz polem, ty pójdziesz polem, a ja lasami. Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, ja mymi łzami. Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, ja mymi łzami. Ty pójdziesz drogą, ty pójdziesz drogą, a ja gościńcem. Ty będziesz panną, ty będziesz panną, a ja młodzieńcem. Ty będziesz panną, ty będziesz panną, a ja młodzieńcem.